うつむいたこのおでこトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。
Siemane, mane, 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 ma. O Boże, są mniejsze FPS. Nema, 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 nemaneczko.
Za dużo
Może nie zagramy dzisiaj Bedwarsów, tylko sobie zrobimy coś innego.
Za dużo tego siema, neczko. Za dużo.
No to tak, no to może wpiszemy sobie komendę hub i pójdziemy sobie szybko na... Ja sobie na przykład na parkura pójdę i będziemy omawiać różne tematy, ponieważ właśnie temat muszę jakiś omówić. Temat jest dotyczący tego, jak...
Nie mów tego.
Temat jest dotyczący tego, jak po prostu, kurde, jaki czasami hejt na mnie spływa przez to, że po prostu niby mam jakieś po 9 lat. No to ogółem mam 14 lat, mam na imię Janek, no, lubię grać ogółem w gry. Każda gra według mnie jest spoko. Nie ma takiej gry, która jest słaba.
Mhm.
Gra to gra. Jeżeli na przykład wyzywasz jakąś grę, to proszę opuścić ten profil, bo ten profil nie jest dla ciebie. Na tym tutaj oto właśnie kanale, który jest bardzo od dawna, od dawna, dawien, dawien, omawiam po prostu temat tego, że często spływa na mnie hejt, że gram na przykład w Brawl Stars. No to tak, no to ja powiem tak, każdy gra w to, co chce. Nie ma osoby, która na przykład będzie pisała, że ten.
Tak.
Teraz gram na przykład w Minecrafta, no też gram w Fortnite, bo a teraz jeżeli byście się pytali, czemu nie ma teraz Fortnite'a, no to nie ma Fortnite'a, bo mam karę na PS4. Ogółem to ja bardzo nie przepadam za takimi ludźmi, co po prostu wyzywają ludzi, w tym mnie, ponieważ za to, że jeżeli mam na przykład live'a i ktoś pisze, że po prostu jestem debilem, no to ja po prostu banuję takie osoby, bo wkurzają mnie takie dzieciaki, które mają po 5 lat i myślą, że są dowartościowe, no. Nie są ani trochę dowartościowe, ani nie są w ogóle spoko.
No i zaraz
Jeżeli chodzi o to, że na przykład gram z osobą, która jest młodsza ode mnie, no to co wam do tego, że gram z osobą, która jest młodsza ode mnie?
Wolę grać z osobą młodszą, która jest ogarnięta, niż z osobą starszą, która ma downa. No nie downa, ale się przynajmniej jakkolwiek w sensie zachowuje. I bardzo po prostu ten. Jeszcze miałem bardzo dużo, miałem pytania na Instagramie i na moim TikToku, co dalej z moim kanałem. No to kanał nadal trwa, kanał się będzie nadal rozwijał i kanał nadal będzie po prostu teraz aktywny, ponieważ jak widzicie ostatnio mój kanał bardzo został niezadbany przeze mnie, no i nie nagrywałem bardzo dużo odcinków. No to teraz tak, powiem wam jedno. Teraz bynajmniej zaczynam po prostu się starać, zaczynam nowy rozdział. Będę po prostu teraz tworzył bardzo dużo rzeczy. A jeszcze było pytanie, czy stworzę swój team w na przykład Fortnite. Mam serwer Discord i mam też serwer mój teamowy, ponieważ mam często coś takiego, że nie lubię tego, jak ktoś mnie ocenia, ale na przykład ja nie oceniam tego, czy ktoś gra dobrze, chociaż to też oceniam trochę, ale nie oceniam tego, czy ktoś po prostu ma mało lat, czy coś. Dla mnie jest ważna jedna rzecz, żeby bynajmniej trochę grał, trochę umiał grać, miał, no, ogarniętego aima.
Mogę ci przerwać?
Nie, jeszcze nie. Bardzo bym was ładnie prosił o to, żebyście po prostu poprawili trochę zasięgi, bo moje zasięgi są trochę średniawka, jak na te zasięgi, co mam na razie. Miałem kiedyś bardzo potężne zasięgi, jak widzieliście na przykład moją brzydką szesnastkę. To też widzieliście te zasięgi. Tam na przykład miałem 25 lajków, jak sobie śpiewałem. I jeszcze jedna rzecz. Jeżeli na przykład zostawicie pod tym filmem powiedzmy 10 łapeczek w ciągu powiedzmy 5 dni, no to nagram muzyczkę. Będzie to muzyczka jakaś moja, nie wiem już jeszcze jaka, ale będzie. Też jak widzicie, ze mną jest tutaj kolega, który no trochę się jak taki debilek mały zachowuje. Przepraszam, Ksawerek ogółem.
Nie, spoko.
Ale jeżeli zostawicie, no to będzie Nome ty jako raper. Będzie Nome ty jako gangsta raper, widzowie. No a więc tak, ja po prostu, jak widzicie, teraz nie mam swojego... Zbieram na mój lepszy komputer, ponieważ widzicie, jak nagrywam, to mam To się nie da patrzeć na to, jakie ja mam FPS, jak widzicie, jak nagrywam. W prawym górnym rogu widzicie, normalnie mam po 120, tylko że jak nagrywam, to to wygląda chujowo. No za przeproszeniem. Wiem, że będzie demotyzacja, no ale co? Zapipkam. Ponieważ tak, ja bynajmniej też nie zwracam na przykład na moich Discordach, zwracam uwagę na to, że po prostu ktoś na przykład się stara. Jeżeli ktoś się stara, to dostaje rangi. Jeżeli ktoś się nie stara, to no ma mniej tych rang. Chyba proste. Ja zwracam uwagę na jedną rzecz. Ta rzecz jest bardzo ważna. Ta rzecz się nazywa po prostu, że jeżeli jest jakaś dana, jeżeli moderator mój na moim Discordzie jest aktywny, to po prostu daję mu coś takiego jak takie punkciki jakby. Te punkciki zawierają coś takiego, że no to jest na przykład, że level. Ja jestem często, jak widzowie, leniwy mega. I na przykład moim przykładem jest to, że po prostu na moim przykładem jest to, że no po prostu ja się staram z serwerem Discord. Mam też swoich takich jakby moderatorów, przyjaciół dobrych na moich Discordach. No i mam też takich typowych dzieciaków, co mnie wyzywają na przykład na 1 na 1 w Minecrafcie. Ja tego nie nagrywam, bo jakbym nagrywał, to bym przegrał do zera, ponieważ bym miał lagi. Ale na przykład mam takie klipy z Fortnite'a na PS4. Tam mam klip, jak jakiś kidosek lat 9 ogółem. Ja nie lubię bardzo takich osób. Mnie wyzywa. Od tych osób, no, od debili, nubów, pedałów i tego typu rzeczy. Jakby ja powiem tylko tyle. Co wy macie do tego, co na przykład ja lubię, a co wy lubicie? Na przykład ja mam na przykład bekę z osób, które myślą, że są fajne. Próbuję się dowartościować. No naprawdę zachowują się jak takie typowe pięciolatki, takie, które mają czasami focha. No. Ogółem, no to ja mam na przykład też kanał na TikToku, bardzo popularny jest w miarę, w sensie, no jak dla mnie, ponieważ mam prawie 2000 obserwacji.
W sumie nie sprawdzałem jeszcze dzisiaj TikToka, więc zobaczę, może już mam 2000 obserwacji.
Ej, stary, wiesz co? Bo jestem na mega dropie, nie?
No i co?
I mam teraz, ja dobiłem dzisiaj, teraz dobiłem 505 rankingu.
No super, co?
500.
Scamming był?
A chłopie, minus 20 od typa. Typ mnie prawie. Ja żelazny set, on diaksowy.
No, a jak go zepchnąłeś?
XD.
This kid's definitely on crack right now.
Wypchnąłem go i to zginął.
Dobra, no to jak widzicie, no to ja też czasami też robię coś takiego, że po prostu mnie bawią coś takie, że ktoś pisze, że mnie poprawi, bo na przykład źle coś napisze. No to mnie bawi na przykład też to, jak taki właśnie dzieciaczek robi coś takiego, ponieważ no śmieszne to jest, naprawdę to jest żałosne bardzo, bardzo, no. Ja w ogóle to jest w ogóle jeszcze, to jest ostatni odcinek, bo większość mam też takiego ziomeczka. Olafek, pozdrawiam, super jesteś, Olaf. Który no pisze, że widać ten, no widać, bo mam jakąś nagrywarkę, którą sobie w necie znalazłem, bo mi się nie chce z OBS-a korzystać, bo jestem za leniwy. Żeby mi się chciało klip z OBS-a wrzucać, dlatego sobie korzystam z innych rzeczy, nie z OBS-a, ponieważ OBS jest tylko do streamowania. Do nagrywania się ten OBS nie nadaje. Dobra. I jeszcze poruszę jeden temat, to że jakbyście się zastanawiali, czemu jest godzina 20, no to nagrywam to poprzedniego dnia. Czyli w wtorek, a wy to widzicie w środę. A więc tak, widzu. Jeżeli jesteś po prostu zainteresowany moim serwerem Discord, to w następnych odcinkach ci pokażę po prostu... W następnych odcinkach ci pokażę mój serwer Discord. Pokażę ci jeszcze większość rzeczy, no i pokażę ci, jak montuję na przykład filmiki z telefonu, a jak z komputera. No to tak, ja bym was, widzowie, ładnie jeszcze prosił o to, żebyście zostawili subskrypcję, łapkę w górę, ponieważ to jest obowiązkowe, no i będą konkursy na różne rzeczy. Będzie na przykład konkurs w Minecrafcie albo konkurs w Fortnite. Tak samo na TikToku są konkursy w Pokemonach. Dobra, ja wam, widzowie, chciałem podziękować za oglądanie, no i to by było na tyle. Pa, pa!